Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Zdać muszę ważny test, wyszkolić wszystkie z nich. Pokemon, czy już wszystkie masz? Dobra, koniec tego dobrego. Zaczynamy dzisiaj nowy odcinek. Ja jestem Igor i kto czasem zagląda na ten kanał, ten doskonale wie, że jest to kanał o Japonii z Japonii. Serdecznie witam wszystkich z powrotem, którzy już byli na tym kanale, wszystkich tych, którzy dopiero co zawitali. Zapraszam tak samo, a tak samo namawiam do subskrybowania tego kanału, bo jest warto. Dzisiaj mam temat bardzo bliski mojemu sercu, ponieważ będziemy dzisiaj rozmawiali o Pokemonach. Pokemony, w ogóle seria Pokemon to strasznie dla mnie ważna franczyza, która się ciągnie totalnie przez jakieś dwadzieścia lat mojego życia. By the way, sorry za nieporządek z tyłu, ale nie chce mi się sprzątać. Która w ogóle też jest jednym z takich powodów, czemu dzisiaj się znalazłem w Japonii. Pokemony to nie była może moja pierwsza styczność z japońskimi animacjami. Może niektórzy starsi z was będą pamiętali kanał, który się nazywa Polonia jeden, na którym leciały takie anime jak Yataman czy Kapitan Tsubasa. <laughs> I to ogólnie były po- pierwsze moje takie styczności z japońską animacją. Nie byłem wtedy jeszcze totalnie świadomy tego, że to jest japoński, po prostu mi się to podobało, gdzieś tam jako dziecko się strasznie tym jarałem. Dopiero później do mnie dotarło, że Japonia jest krajem i nie jest to Polska, ani nic takiego. E, mianowicie zaczęło się to w sumie tak chyba z pierwszymi Pokemonami, z Pokemonami czerwonymi, które do dzisiaj pamiętam, że moi rodzice kupili mi na ósme urodziny. Dostałem fioletowego Game Boya z czerwonymi Pokemonami. Um, wtedy zależało moim rodzicom po prostu, żebym się nauczył dobrze niemieckiego, e, ponieważ dopiero co poszedłem do niemieckiej szkoły. A pewnie dzisiaj sobie plują strasznie w brodę, bo gdyby mi nie kupili tego Game Boya wtedy na te ósme urodziny, może moje dzieciństwo by się inaczej potoczyło. Może jak moi rówieśnicy poszedłbym bardziej w narkotyki i przestępstwa. Mm. I dzisiaj bym siedział w pierdlu, jak porządny, prawdziwy Polak, a nie w jakiejś Japonii. Jak miałem to osiem lat, to totalnie ogarnął mnie szał Pokemonów kompletnie. Miałem wszystko z Pokemonami. Miałem e, książki Pokemonów, miałem bajki Pokemonów, miałem e, gry na Game Boya, edycja czerwona, edycja złota, która do dzisiaj jest jedną z moich ulubionych gier. Złota edycja Pokemonów, a jeśli ktoś nie grał jeszcze w te gry, to złotą bardzo, bardzo polecam. Złota, srebrna, krystaliczna. Miałem jakieś pełno pluszaków, zabawek i tak w sumie chyba przez pół mojego życia. Jak zacząłem gdzieś tam dorastać, to <laughs> oczywiście się nie chciałem już bawić głupimi Pokemonami, bo to było dla dzieci, ale później jak wyszedłem z tej fazy, to zacząłem wracać do tych Pokemonów.
I w sumie to się utrzymuje do dzisiaj. Grałem w Pokémon Let's Go Pikachu, Pokémon Shield, ostatnie nowe Pokémon Snap, a także czekam już mega się niecierpliwie, żeby zagrać nareszcie w Pokémon Legend of Arceus. A nawet mam mojego pierwszego Game Boya razem z grą wytatuowany na ręce, bo tyle dla mnie znaczy ta seria, tyle dla mnie znaczy ta gra, tyle znaczy dla mnie mój pierwszy Game Boy. Tutaj rodzice, dziękuję jeszcze raz bardzo za to, że w te ósme urodziny dostałem Game Boya. To był najlepszy prezent w moim życiu. Jak byłem młody, to oczywiście też mnie nie ominął szał na karty Pokémon. Do dzisiaj mega żałuję, że w wieku osiemnastu lat wyrzuciłem po prostu wszystkie karty, jakie miałem. Powiem wam szczerze, że gdzieś dzisiaj mi jednak ten szał na karty Pokémonów nie wrócił, ale co jakiś czas lubię sobie kupić e, karty, rozpakować i po prostu, nie wiem, mieć znowu takie uczucie tego, że otwieram, e, że otwieram tą folię i to tak szeleszcze fajnie i te karty pachną bardzo specyficznie. Przygląda się, jakie karty się dostało i co jakiś czas e, sobie wejdę do takiego sklepu. W sumie te karty można u nas kupić prawie wszędzie. W Kombini, w Book Offie, w różnych jakichś księgarniach, e, w sklepach z grami, ze wszystkim. I co jakiś czas po prostu jak na coś takiego natrafię, no to wezmę sobie jedną taką paczkę i sobie rozpakuję w domu. Moja nowa kolekcja jest <laughs> może nie jakaś super duża, ale przez te cztery lata się uzbierało parę kart Pokemonów. I tak w sumie dzisiaj um, chodziłem sobie trochę po mieście, robiłem jakieś zakupy i właśnie wpadło mi w oczy, że, że wyszła nowa seria tych kart Pokemonów, a nowa, nie wiem jak to nazwać, talia, a nowy, nowe rozszerzenie może. I w całym tym takim właśnie hypie czekania na tą nową grę na Nintendo Switcha, Pokémon The Legend of Arceus, stwierdziłem, że wezmę sobie cztery opakowania e, tych kart i rozpakuję z wami. I sobie tak trochę może, może ktoś z was też zbierał, albo nawet do dzisiaj zbiera te karty, więc e, tak sobie pójdziemy e, sentymentalnie e, do przeszłości, e, poczujemy się jak dzieci i otworzymy sobie te karty. Najpierw może przyjrzyjmy się opakowaniu, bo to w sumie jest dosyć ciekawe. To jest japońskie opakowanie kart Pokémon. Mam nadzieję, tu jest światło przede mną, więc strasznie się odbija. Mam nadzieję, że coś widać w kamerze. I jak widać, te karty chyba jakoś bardzo się nie różnią od tego, co sprzedałem w Europie, a przynajmniej mi się wydaje, nie wiem, może to jest po prostu to, że e, dawno nie kupowałem tych kart w Europie. Mi się wydaje, że, że opakowania są bardzo, bardzo podobne. E, tutaj z tyłu mamy jeszcze parę takich informacji, jak na przykład, to jest dosyć ciekawe, jest e, cała rozpiska tego, e, ile jest kart w rozszerzeniu, jak bardzo są, bo może jeśli ktoś nie wie, te karty się ogólnie dzielą na e, rzadkości, są super rzadkie, są bardzo częste i tutaj mamy rozpiskę, e, jak, ile jest kart e, w jakiej rzadkości.
I tu jest jeszcze rozpiska, że w górę, czyli im rzadsze, tym rzadziej się trafiają w tych paczkach, im mniej rzadkie, tym częściej się trafiają w tych e, paczkach. Mamy ostrzeżenie, że karty są dla dzieci powyżej dziewiątego roku życia i e, co mamy też zaznaczone, że te karty można sprzedawać tylko w Japonii i co jest najciekawsze, i o tym nie wiedziałem ostatnio jeszcze, ale um, The Pokemon Company, czyli, czyli firma, która stoi za Pokemonami ogólnie, się mieści w Roppongi, w, w Mori Tower, czyli w, w tym biurowcu, który jest na szczycie Roppongi Hills, um, w którym byliśmy sobie w ostatnim vlogu, więc jeśli ktoś nie widział, to zapraszam bardzo do obejrzenia tego vloga i możecie zobaczyć, gdzie Pokemony, gdzie firma Pokemonów się wmieści, w jakim budynku, w jakiej okolicy, więc bardzo zapraszam. Teraz po reklamie <laughs> możemy powoli przechodzić do otwierania kart. Może jeszcze jedną ciekawą rzeczą, którą, o której wspomnę, jest to, że w takiej jednej paczce jest pięć kart. Wydaje mi się, że w Europie jest po dziesięć kart na paczkę, ale też te paczki są dużo, dużo tańsze. Ja zapłaciłem sto pięćdziesiąt jenów, czy jakieś pięć złotych, pięć złotych chyba z trzydzieści. Powiedzmy, że pięć do sześciu złotych. Um, z tego co pamiętam, te karty kosztują w Europie e, jakieś piętnaście do dwudziestu złotych, więc taki mały disclaimer. Ja ogólnie jestem już strasznie podekscytowany, uwielbiam, naprawdę uwielbiam otwierać te karty. Jestem mega ciekaw, co nam się trafi. Muszę przyznać, że też nie do końca się znam na nowych Pokemonach. Um, pierwsze sto pięćdziesiąt jeden <laughs> mam tak już wyryte w głowie, że, że pewnie do dzisiaj mógłbym je wymienić. Nowych Pokemonów, mimo że grałem w gry, to totalnie nie potrafię sobie zapamiętać ich nazw ani niczego, więc e, wybaczcie mi to. Ale będę się starał jak mogę tylko czytać japońskie nazwy. Więc okej, dobra. E, już parę razy wam obiecywałem, teraz zaczynamy. Aha, jak ja uwielbiam ten, ten dźwięk. Mamy tutaj pierwszą, pierwszą paczkę. Wiem, że są, wiem, że są jakieś triki um, na to, żeby te karty otwierać, żeby tam wymieniać, żeby najciekawsza karta była na sam koniec. Nie mam pojęcia, jak to działa, po prostu je otwieramy i sobie sprawdzamy. Dobra, co mamy?
Heigani. Um, wydaje mi się, że to jest w ogóle Pokemon chyba z trzeciej generacji, czy jakoś tak. Artwork bardzo ładny. W ogóle bardzo mi się jeszcze podoba, bardzo mi się podobają artworki tych kart Pokemonów. I tu jest w sumie dobry tego przykład, ponieważ e, ogólnie karty Pokemon są bardzo takie różnorodne w tym, e, jak wyglądają. Styl od karty do karty się bardzo, bardzo zmienia, nawet e, w tym samym rozszerzeniu. Ale mi oczywiście, może to jest kwestia nostalgii, może to jest kwestia nie wiem czego, ale mi się najbardziej podoba styl, e, w jakim były rysowane w pierwszej i drugiej generacji. Um, I właśnie po, karty Pokemon często jeszcze oddają ten vibe. Tego już nie ma w nowszych um, odsłonach gier i tak dalej. To wszystko jest już takie bardzo modernistyczne, takie jak Pokemony, które lecą właśnie za mną. Ale w kartach Pokemon jeszcze można to znaleźć. To jest bardzo fajne. Niura. Dageki. Bardzo ładna karta, bardzo mi się podoba ten styl. Gameiru. Rentora. Jesteśmy z powrotem przy pierwszej karcie. Pierwsza paczka. Pierwsza paczka, a pięć kart, nic jakoś super nadzwyczajnego chyba nie dostaliśmy, przynajmniej nie dostaliśmy żadnych świecących się kart. Co jeszcze jest w sumie ciekawe do powiedzenia, to jest to, że um, w Japonii tyły tych kart są całkiem inne od tego, co mamy w Europie. Tak bardzo jak lubię te europejskie tyły, um, to też mi się strasznie podoba właśnie a to, jak japońskie karty wyglądają z tyłu. Dobra, bierzemy się za następną paczkę. Wezmę tą pośrodku. Buizery. Mukru. Samayoru. I to jest jeden też chyba Pokemon z trzeciej generacji, przynajmniej to jest jeden z tych Pokemonów, które gdzieś tam rozpoznaję. Niestety tych nazw już nie pamiętam. U, u, u. Uuu! Patrzcie na to. Świeci nam się karta, widać to na kamerze. Dodaj Tosu. Szczerze mówiąc, nie jestem w stanie powiedzieć, czy to jest holo, czy reverse holo. Ale chyba holo. Bo w sumie się świeci, a ten obrazek się świeci najbardziej. Ale mamy, mamy coś rzadkiego, mamy coś rzadkiego, mamy już... Te cztery paczki się opłaciły. <laughs> Na razie tą kartę odłożę. Będziemy to później pakowali w koszulki na karty Pokemon. I Clefable, Pokemon z pierwszej generacji, czyli coś, co jest e, mi bardzo dobrze znane. Co ciekawe, nazywa się, tutaj też e, mały disclaimer, Pokemony w Niemczech miały swoją własną nazwę. Um, w Polsce zostały te nazwy po prostu przejęte z angielskiego. W Niemczech zrobili pełną lokalizację e, tej gry.
E, tłumacząc też wszystkie nazwy Pokemonów, um, tworząc nowe, bazując tak jakby na tych grach słownych, ponieważ japońskie Pokemony to, jest, to są często po prostu gry słowne jakieś i bazując na podobnych grach słownych e, stworzyli niemieckie e, wersje. I tutaj Pixie, um, widać, że Niemcy po prostu przejęli z japońskiego Pixie. Dobra, mam jeszcze dwie paczki. Podrzucę je i, zła- i tą, którą złapię, tą sobie odpakujemy. Nie złapałem żadnej. Dobra, to, to była paczka, którą pierwszą <laughs> podniosłem z ziemi, więc otwieramy to. Ładnie się otworzyło. Mieliśmy właśnie przerwę techniczną, mianowicie światło mi się wyłączyło, teraz musiałem połączyć e, światło z moim laptopem tutaj, więc wybaczcie, jeśli coś wygląda inaczej, ale już się bierzemy z powrotem za Pokemony. Korinku, Ryoru, Kamonegi. I tutaj mamy na przykład taką oczywistą grę słowną, e, która towarzyszyła temu Pokemonowi e, w powstaniu, e, mianowicie składa się z dwóch słów, e, mianowicie kamo, kaczki i negi, czyli tej takiej e, cebuli japońskiej, azjatyckiej, która wygląda jak por, ale porem nie jest. Czyli tak, e, kaczka, która trzyma po prostu ten por, a także podobno też e, bierze się stąd, że jest w japońskim powiedzenie, które e, głosi coś w stylu, że kaczka przynosi cebulę. Um, nie mam pojęcia, nigdy nie słyszałem o takim powiedzeniu, nie znam też na tyle dobrze języka, żeby to sprawdzić. Po angielsku farfetched, czyli um, też gra słowna sprowadzony z daleka. Ale tak, mamy Farfetcha. Zresztą jeden z moich ulubionych Pokemonów w pierwszej generacji. Później karta trenerska, Kuzureta Stadiumu, czyli opuszczony stadion. I Maniura, czyli ewolucja Pokemona, którego już wcześniej mieliśmy. Zostaje nam jedna ostatnia paczka i, i ostatnia szansa, żeby zdobyć coś naprawdę, naprawdę fajnego. Jesteście gotowi na ostatnią rundę e, sprawdzania kart? Ja jestem. Aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby coś fajnego jeszcze wyszło w tej ostatniej paczce, ale zawsze możemy się zdziwić. Więc sprawdzamy. Hizariga. Nasi. Czyli Exeggutor um, z pierwszej generacji. Kirin.
Magma no Takitsubo, czyli e, kolejny trener, e, tym razem e, spływ magmy, coś w tym stylu. Nie wiem dokładnie, jak to przetłumaczyć. I Kinugasa. I to jest już nasza dzisiejsza ostatnia karta. Liczyłem na jakąś super, super rzadką kartę, którą mógłbym się z wami podzielić, ale niestety niczego takiego nie było. Aczkolwiek fajna taka podróż nostalgiczna e, do przeszłości. Zdobyliśmy parę nowych kart do kolekcji. Jest jedna warta, e, tak żeby ją wsadzić do koszulki. E, kupiłem sobie kiedyś takie fajne koszulki, bardzo mi się podobają. Um, już jest zabezpieczona. I co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Dawajcie mi znać, czy wam się podobają takie openingi kart Pokemonów. E, może są fani w ogóle jakichś innych karcianek e, japońskich. Bardzo chętnie się wezmę też za nie. Po prostu ja strasznie, strasznie lubię po prostu otwierać te boostery. Ma coś to takiego w sobie, że się nie wie po prostu, co się dostanie, więc e, bardzo chętnie zrobię więcej takich filmów na, na tym kanale, jeśli was to interesuje. Z tego co wiem, to centra Pokemonów w Japonii mają swoje takie ekskluzywne um, boostery, których nie można kupić nigdzie indziej, więc jeśli was to interesuje, to możemy się kiedyś przejść do centrum Pokemon, kupić parę takich boosterów um, i otworzymy je sobie wszystkie razem. A więc dawajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie widzieć więcej takich materiałów. Zapraszam bardzo do subskrybowania, lajkowania tego filmu, um, pisania komentarzy i do oglądania następnych filmów, a także do moich poprzednich filmów, bo mam parę fajnych filmów na kanale. Jeśli ktoś tutaj jest pierwszy raz i ogląda do teraz, to zapraszam bardzo do sprawdzania moich filmów. Na razie będę się żegnał. Dziękuję bardzo za uwagę. Widzimy się w następnym filmie. Do swidania. A nie, to czekaj, e, zły kraj. Dziany.